Cześć wszystkim! Jak wszystko wskazuje na mojej twarzy, dzisiaj będzie makijaż. Mój taki codzienny makijaż, codzienny. Ostatnimi czasy, gdzieś tak od 2 tygodni, wyrobiłam sobie nowy, codzienny makijaż. Zmieniają się czasami kolory, ale przejdźmy do rzeczy. Mam nałożony podkład Maybelline Affinitone, który cały czas testuję i muszę powiedzieć, że jestem z niego w miarę zadowolona. Korektor z Astora. Przypudrowane mam to pudrem z Bell. To jest Look Now HD Powder. O nim będzie więcej słów na pewno. Oraz mam zrobione brwi. To jest Color Tattoo Permanent Taupe. Oraz żel z Catrice, który już wyląduje lada dzień w denku. No i kredką z czego? Z Lovely, którą bardzo lubię. Nude Eye Pencil. Mam wyczyszczony obszar pod brwią. Także przechodzę do rzeczy, będzie mi trochę ciężko, bo trzymam lusterko, ale jakoś sobie poradzimy. Nie nagrywałam tego, jak nakładam podkład i tak dalej, bo to jest po prostu nudne. Myślę, że kogo to interesuje, chyba że ktoś będzie chciał zobaczyć moją foundation routine, ale wątpię szczerze. Dobrze, do tego makijażu użyję trio z Inglota. To jest trio, które pokazywałam bodajże w ulubieńcach. W którym kolorze? To jest trio 55, tak? Numerek. Ślepa jestem. Tak, 55. I użyję sobie dzisiaj, naszła mnie chętka na ten taki złoty. On jest bardzo, bardzo taki, powiedziałabym, o dość wilgotnej strukturze, jakkolwiek to zabrzmi. I nakładam sobie go... Fuck, zapomniałam o bazie. Dobra, trzeba wyczyścić dobrze chusteczkę sobie. Dobrze sobie chusteczkę przygotowałam. Baza u mnie standardowo Catrice Camouflage. Na całą powiekę nakładam. Mam nadzieję, że mi starczy mi czasu, bo jak robię tak przed aparatem, to dłużej schodzi, bo muszę gadać. I jest mi bardzo niewygodnie, ponieważ zwykle maluję się w łazience, a teraz siedzę, będę odkładać i <laughs> przekładać te lusterko. Nakładam ten korektor jako bazę, świetnie mi się spisuje, do tej pory chyba najlepiej. Ze wszystkich baz miałam jakąś bazę z Kobo, ale wszystko to były takie przelotne romanse. Nakładam.
Czyszczę palec. Ok. I przechodzę do cienia. Lubię go nakładać, tak jak mówiłam, palcem, bo jest taki jakby wilgotny. Bardzo ładnie wygląda na oko. Makijaż jest delikatny, codzienny, pasuje do każdego stroju. Mam nadzieję, że tu w ogóle będzie widać. Jaki piękny on jest, złotawy, ale nie jest taki oczywisty złoto. Wkładam na całą powiekę, nie żeby jakoś starannie. I na drugie. Pierwszy makijaż na wizji. Przepiękny złoty kolor. One się nie osypują, ale największą intensyfikację właśnie osiąga się palcem bądź mokrym pędzelkiem. Dobra. Także ten kolorek mamy. Kolejną prostą rzeczą, żeby mieć z głowy, będzie nałożenie rozświetlenia w wewnętrznym kąciku i używam do tego paletki Technic Electric, tego takiego złotego, ładnego kolorku tutaj. Złotego, taki szampański powiedziałabym, że to jest kolorek. One się lekko osypują, więc trzeba strząknąć nadmiar. Przepięknie połyskują. Prawie, prawie codziennie ich używam. To będzie taki jakiś trochę chat make-up. Będę gadać. Nie chciałam się bawić w jakieś podkłady, narracje. Wewnętrzny kącik, ale tak przeciągam trochę ten kolor na te złoto. I odrobinę na dół od razu. Nie za dużo. Później to się jeszcze wszystko dopracuje. Póki co zostawiamy to tak. I teraz, żeby sobie lekko zdefiniować, o kurczę, zatrzęsłam załamanie, to używam Iconic 3 z Makeup Revolution i taki bardzo puchaty pędzelek do rozcierania z Inglota 19P. I ten jasny, lekko brązowawo-różowawy, taki brudny róż, on tak w tym świetle dziennym wygląda. Nakładam, strząchuję i delikatnie rozcieram. On jest bardzo duży, więc on zostawia taką smugę koloru też poniżej załamania, co akurat jest pożądane w tym momencie.
Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że to widać. Dobrze. Kolejna rzecz, jaką zrobię, to kredka. W tej chwili moja ulubiona kredka z Golden Rose Dream Eyes Eyeliner w kolorze 425. To jest taki brudny, brązowawo-fioletowy odcień, za którym ja w tej chwili szaleję. I nałożę go sobie wzdłuż linii rzęs. Nie jakoś starannie, bo będziemy i tak to rozcierać. I lekko wyciągam w górę do ciut więcej niż połowy oka. I tą samą kredką zaznaczam sobie dolną linię rzęs, ale nie całą, tylko też mniej więcej do połowy. Nie musi być to jakoś mega starannie, bo i tak wszystko będzie blendowane. Ok. Czy ktoś jeszcze ze mną jest? <laughs> Dobra. Teraz na taki szpiczasty, spiczastyy pędzelek z Hakuro H78, o ile dobrze pamiętam, nakładam ten raz, dwa, trzy, czwarty kolor od końca. I tym kolorem, jednocześnie nakładając, rozcieram sobie tą kredkę na dole. Boję się, że uciekam z kadru. To jest takie malowanie pod presją. I lekko wyciągam, łącząc od razu tą kredkę na górze, co da taki efekt jakby kociego oka.
Zobaczę, jak to będzie w ogóle wyglądać, czy coś będzie widać. Wstawię albo nie wstawię. I przeciągam do góry. Tym samym cieniem, czwartym od końca, rozcieram sobie kreskę u góry. Tak, te kredki z Golden Rose świetne. Kupiłam jakoś na promocji, pani mnie zachęciła, oczywiście ja naiwniaczka wzięłam, bo była jakaś promocja. Ale nie zawiodłam się zupełnie. Bardzo kremowe, świetnie się utrzymują na oku i ja zwykle mam ten problem, że jak nałożę sobie kredkę, pomimo tego, że ją rozetrę cieniem, to ona mi się tutaj odbije. Z tą nie ma tego problemu, naprawdę dobrze się trzymają. I też chyba poniżej 10 zł kosztują, tak coś mi się kojarzy. Okej. Nie wiem, czy jestem w kadrze może. Dziwnie mi tak, to światło jest aż takie rażące na dworzu. Oczywiście teraz to pewnie mi zejdzie nie wiadomo ile ten makijaż, bo zwykle jak stoję w łazience, to jest raz, dwa, trzy i gotowe. Teraz lekko wyczyszczę ten pędzelek, żeby nie było tego ciemnego koloru na nim. Chusteczkę. Nakładam taki w pośrodku palety matowy brąz. Taki, to jest brąz z takim różowym podcieniem. Podcieniem, podtonem. Nie za dużo. I będę go pakowała, ładowała w samo załamanie, tak jakby łącząc ten czubek roztartej kreski, o ile w ogóle ma to jakieś znaczenie. I zaznaczam sobie dość intensywnie załamanie. O matko kochana. Prawie do samego wewnętrznego kącika. Makijaż jest prawie skończony. Teraz biorę ten wcześniejszy pędzelek do rozcierania i bez dodawania produktu po prostu staram się wszystko tutaj mniej więcej zatrzeć. Całe miejsce zbrodni.
I tak wyciągam ten kolor, tak będzie taki rozmglony, oko będzie powiększone, kącik uniesiony i rozcieram również na dolnej powiece, żeby nie było. Właśnie, żeby nie było. Dobrze, że się skapowałam, że w ogóle się zatrzymało. Jak tak pindzia bym sobie tutaj dalej gadała i wielkie G by było. Tym pędzelkiem z Inglota roztarłam wszystko i już. I na tym się skończyło i przeszłam do tuszu z Lovely, mojego ulubionego Curling Pump Up i zdążyłam już jedne górne rzęsy pomalować. Jedną warstwą. Teraz drugie. Już jest na wykończeniu, muszę tworzyć nowe opakowanie, bo już nowe opakowanie mam. Teraz słońce jeszcze wychodzi, no tak. Żeby to dobrze nie było, to jeszcze oślepić mnie. Uwielbiam ten tusz. Czemu ja go nie używałam wcześniej? Wcześniej, wcześniej, dużo wcześniej. Chociaż mam ochotę na ten z L'Oreala, ten fioletowy So Couture. Dobra, te już są done. Dolne mocno nie muszą być zaznaczone. To jest dzienny makijaż, chociaż dla co niektórych to pewnie byłby mega wieczorowy. Ale ja tak sobie lubię na dzień. Zoom na rzęsy. Dobra? Więc oczy mamy zrobione. Nic prostszego. Żadnego linera. Tylko trzeba dobrze wszystko porozcierać, żeby nie mieć jakichś dziwnych kresek, linii i tak dalej. Dobrze, teraz przejdziemy do makijażu twarzy. Najpierw trzasnę sobie bronzer, ten z My Secret, który całkiem nieźle się spisuje. Gdzie ten pędzelek jest? Boże, światło takie świeci. Straszne, o Boże. Chmuro, no zajdź, zajdź, zajdź. To jest za mocne światło.
Nie musi być mocno. Chociaż on w kamerze widziałam, że wygląda, jakby nawaliło się nie wiadomo ile, a ja dosłownie ledwo go dotknęłam. Boże, te kudły, o. Ja nie wiem, czy coś w ogóle będzie widać w takim świetle po prostu. Dobre, słońce jest dobre, ale... Dobra. Starczy różu. Tak, właśnie tak. Mam dzisiaj ochotę na róż, który nie ma nazwy. No nie ma nazwy, on w jakimś po prostu zwykłym, bezsłowym sklepie, nie wiem, za 5 zł. I właśnie takiego lubię sobie użyć. Jest bardzo, bardzo, bardzo różowy, mocny, intensywny, więc nakładam go tym skunksem, żeby to było tak delikatnie. Nie jestem jakąś wielką fanką polików mega różowych. Naprawdę ten pędzel do nakładania różu jest dobry, daje taki tylko delikatny kolor. Teraz czystym pędzelkiem, tym co tam nadmiar sobie strzepowałam, mieszam to razem, żeby nie było, że róż sobie, bronzer sobie. Jezus, jak mi się bawi światło. No i nie byłabym sobą ostatnimi czasy, gdybym nie nałożyła rozświetlacza z Makeup Revolution w odcieniu Peach Lights. Ale tutaj jest pobojowisko. Dobrze. Rozświetlacz. Done. No i ostatnia rzecz. Usta. Co ja sobie przygotowałam dzisiaj do ust? To samo co i wczoraj. Golden Rose Velvet Matte Lipstick w odcieniu 07. Jakoś ostatnio mnie naszło na tematowe. Wcześniej nałożyłam na usta wazelinę poziomkową z Flosleku, z Biedronki za 4 coś, a widziałam w Rossmannie bodajże po prawie 8 zł są, także warto.
Jest to taki różowy odcień. Dobra, więcej nie trzeba. Nie musi to być nawalone 3 tony, prawda? Kontrolne ujęcie. Zdejmę tą Zosia Marysiową opaskę. Włosy tylko umyte i wysuszone i nic więcej nie zrobione z nimi. I tak się prezentuje cały makijaż. W tym szalonym oświetleniu prosto z natury. Myślę, że na dzień w sam raz takie lekko rozświetlone oko, powiększone. Ja lubię, jak jest ciutkę mocniej. Czasami wiadomo, jak każdy, mam ochotę na zupełnie jeden jasny odcień, rzęsy i koniec. Ale ostatnio tak się maluję. Oczywiście ten filmik wyszedł pewnie teraz jakiś tragicznie długi, ale zważając na to, że połapać się tu, jak sobie wszystko poustawiałam na stole, w pokoju, siedząc na sofie z lusterkiem w ręku, to jest zupełnie, zupełnie inne warunki niż w łazience. Staję, wszystko na pamięć wiem, gdzie jest. No i mam nadzieję, że Wam się taka propozycja codziennego makijażu podoba. I mam nadzieję, że jak to zmontuję, to to wyjdzie jakoś po ludzku, pomimo tego szalejącego światła. Także zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania kciuków w górę, jeśli się podobał ten mój pierwszy pourywany lekko makijaż codzienny. No i zapraszam do komentowania. Zawsze miło jest zobaczyć komentarze. Te dobre, miłe. No i czasami takiego dobrego kopniaka dają też te, kiedy widać, że komuś się coś nie podobało i ma jakieś wskazówki, co można by było poprawić. Także trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie. Cześć!